Jakub Kuron podpowiada, jak w prosty sposób paczki, 80 kalorii mniej, a smak, rewelacja. Odchudzanie i tlusty czwartek nie idę w parze. Tradycyjne paczki to kaloryczna bomba, jeden zawiera niemal 300 kilokalorii. Smazone na głębokim tluszczu. Oblane lukrem i wypełnione dzemem lub innym słodkim dodatkiem sa kwintesencja karnawalowego rozpasania. Na szczęście nie wszystkie paczki ociekają tluszczem. Jakub Kuron podpowiada, jak zrobić ich dietetyczne wersje, wystarczy smazenie zamienić na pieczenie. Czy to możliwe, by paczki były jednocześnie smaczne i dietetyczne? Owszem. Jeżeli zrezygnujemy ze smazenia ich w głębokim tłuszczu i nie przesadzimy ze słodkimi dodatkami, otrzymamy dużo zdrowszy smakołyk. Tradycyjny paczek smazony na smalcu lub oleju zawiera ok. 300 kilokalorii, pieczony, a 80 kalorii mniej. Co więcej, jego smak nie różni się tak bardzo od tlustego oryginału. Zwłaszcza jeśli nadziejemy go tradycyjnym paczkowym dodatkiem, czyli różana konfitura. Paczki z serkiem homogenizowanym zrobisz w 5 minut. Esa pyszne. Paczki z ziemniakami to hit. Esa smaczne i wilgotne nawet na drugi dzień. Takie rozwiązanie ma też inne zalety. Paczków upieczonych w piekarniku możemy zjeść więcej niż tych tradycyjnych. W dodatku pieczenie jest nieco prostsze i mniej kłopotliwe niż smazenie, które na niewprawnych kucharzy zostawia kilka pułapek. No i aromat pieczonych drożdżowych smakołyków nie ma sobie równych. Jakub Kuron gwarantuje, że z jego przepisem pieczone paczki zawsze się udaje, a zatem do dzieła. Przygotuj rozczyn. W szklance wymieszaj 50 ml letniego mleka, 20 g świeżych rozdrobnionych drożdży i 10 g cukru. Następnie odstaw na chwilę w cieple miejsce. Do dużej misy przesiej makę, następnie dodaj jajko, resztę mleka i cukru, masło, esencję waniliowej i sól. Dodaj pracujący zaczyn i wyrabiaj ciasto tak długo, aż zacznie odchodzić od dłoni. Tak przygotowane wstaw razem z misa do piekarnika nagrzanego do 30-35 stopni Celsjusza i ogrzewaj przez 20 minut. Wyrośnięte ciasto przeluz na blat oprószony maka. Za pomocą dłoni lub walka rozciągnij ciasto na blacie tak, aby miało ok 1,5 cm grubości. Następnie wytnij z ciasta kola o średnicy 5 cm. Uluz placki na blasze wylozonej papierem do pieczenia. Tak przygotowane placki wstaw do piekarnika nagrzanego do 30-35 stopni Celsjusza i ogrzewaj przez 10 minut. Następnie zwiększ temperaturę do 180 stopni Celsjusza i piecz 15 minut. Następnie napełnij konfiturę paczki szpryca do nadziewania. Źródło Kuron. Com. PL.